Środek Basamid dziewięćdziesiąt siedem G R jako środek należący do grupy fumigantów przede wszystkim polecany jest na plantacje, gdzie uprawiana jest, są, gdzie uprawiane rośliny są w tak zwanej, mono, tak zwanej monokulturze. Przede wszystkim polecany jest do likwidacji chorób pochodzenia odglebowego, w tym chorób bakteryjnych powodowanych przez bakterie z rodzaju Phytophthora, a także Verticillium, ale także środek bardzo dobrze niszczy kiełkujące chwasty oraz szkodniki glebowe, w tym mątwiki, pędraki, a także drutowce. Doświadczenie, które obecnie realizujemy tutaj w Karczmiskach przy wykorzystaniu środka Basamid dziewięćdziesiąt siedem G R, obejmuje dwie odmiany. Jest to odmiana Kwanza, a także Enrosa Adgira. Środek tutaj był zastosowany właśnie w malinach, które były, które są uprawiane rok po roku w tym samym miejscu. Przede wszystkim chcemy wyeliminować presję ze strony chorób odglebowych, ale także poradzi, myślę, że w szybki sposób poradzimy sobie z zachwaszczeniem, a także z występującymi szkodnikami glebowymi. Myślę, że rezultaty już są widoczne gołym okiem. Mam tu na myśli przede wszystkim brak zachwaszczenia, w tym no, poradziliśmy sobie z uciążliwymi chwastami typu perz bądź wszystkie chwasty jednoliścienne. Teraz chciałbym, żebyśmy przeszli na kontrolę i porównamy to sobie z kontrolą, którą, która jest tutaj prowadzona w rzędzie równoległym. Stanowisko kontrolne, gdzie środek nie był zastosowany, no już na pierwszy rzut oka widzimy, że przede wszystkim wzrost roślin jest dużo mniejszy względem stanowisk, gdzie był zastosowany basamid, ale także oprócz wzrostu już obserwujemy przede wszystkim zamieranie roślin, co jest bardzo niepokojące. No i oczywiście widać poszczególne pojedyncze skupiska chwastów, w tym chwasty jednoliścienne. Także ewidentna, ewidentnie jest różnica względem miejsca, gdzie, względem rzędu, gdzie zastosowany był środek Basamid dziewięćdziesiąt siedem G R, bo przede wszystkim przypomnę, basamid to środek, który bardzo szybko likwiduje kiełkujące chwasty.
Szkodniki pochodzenia glebowego, a także choroby, choroby, które często występują na plantacji, powodowane przez bakterie z rodzaju Verticillium oraz Phytophthora. Aby prawidłowo zaaplikować środek Basamid, przede wszystkim e, miejsce aplikacji powinno być bardzo dobrze przygotowane. Bardzo dobrze, czyli przede wszystkim gleba powinna być uprawiona, e, wolna od resztek roślinnych, e, w miarę jak najbardziej e, uprawiona. E, Do aplikacji e, środka służy między innymi to urządzenie, które Państwo macie okazję zobaczyć. Bardzo prosty siewnik, do którego wsypujemy środek. Urządzenie to działa w zasadzie w stu procentach mechanicznie, także wsypujemy środek i idziemy wzdłuż miejsca, gdzie środek będzie aplikowany. Urządzenie działa w stu procentach mechanicznie, także w zasadzie poruszamy się wzdłuż miejsca, gdzie środek jest aplikowany. Tutaj z tej strony następuje jego równomierne po całej długości, po całej szerokości rozsypywanie jednolitą, w jednolitej dawce pięćset kilogramów na hektar. Aby środek mógł prawidłowo zadziałać, bardzo ważnym aspektem jest to, aby gleba na plantacji była silnie wilgotna. Jest to w zasadzie kluczowe, kluczowy moment, ponieważ środek wykazuje działanie gazujące. Z granul wydobywa się gaz izotiocyjanin metylu, który jest dwa i pół raza cięższy od powietrza. Przez to te wszystkie struktury międzyglebowe są bardzo dokładnie penetrowane. Ale jest to uwarunkowane tylko i wyłącznie faktem, że gleba w miejscu aplikacji musi być silnie wilgotna. Gdy środek już zaaplikujemy, następnie trzeba miejsce na naszej plantacji ponownie uprawić. Najlepiej do tego może posłużyć brona aktywna. To przemieszanie środka z glebą musi być minimum na dwadzieścia pięć centymetrów w głąb gleby, ponieważ e, trzeba pamiętać, że środek jeszcze pięć centymetrów w głąb gleby będzie się e, przemieszczać. De facto będzie to trzydzieści centymetrów, gdzie na, na których głębokości, na których środek będzie e, działać. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że środek Basamid dziewięćdziesiąt siedem G R jest e, środkiem ochrony roślin, także bardzo ważne jest bezpieczeństwo e, użytkownika stosującego. Także przede wszystkim osoba aplikująca środek musi być zaopatrzona w kombinezon, a także w maskę przeciwpyłową, ponieważ środek ma postać mikrogranul. Także bardzo ważny jest prawidłowy ubiór podczas aplikacji. Oczywiście także powin-, stosujący powinien posiadać rękawice ochronne.